Drogie panie Dyrektor, szanowni Państwo profesorowie, pracownicy szkoły, drodzy rodzice i przede wszystkim Wy, maturzyści. Bal studniówkowy jest wyjątkowym i niepowtarzalnym wydarzeniem w życiu każdego człowieka. To ten moment, który pokazuje nam, że za przysłowiowe 100 dni przystąpimy do egzaminu dojrzałości. Egzaminu, który daje przepustkę na wymarzoną uczelnię, wymarzony kierunek, pozwala realizować te plany, które są w waszych sercach. Moi drodzy, ja oczywiście życzę wam, żebyście wszyscy zdali ten egzamin celująco i żebyście mogli te marzenia w niedługim czasie już realizować. Bardzo dziękuję, że tą dzisiejszą studniówkę rozpoczęliście polonezem, polskim tańcem narodowym, który pokazuje dumę, wielkość, szlachetność i to, co najlepsze w naszej historii, w historii Polski. Dziękuję za kultywowanie właśnie tego wszystkiego, co wiąże się z naszą ponadtysiącletnią kulturą. Drodzy Państwo profesorowie, bardzo serdecznie dziękuję za ten wkład pracy, który daje poczucie bezpieczeństwa, daje poczucie pewności, że młodzież pierwszego liceum w 100% zda maturę. Przekazujecie wiedzę, uczycie umiejętności, przygotowujecie młodych ludzi do dorosłego życia. Przygotowujecie wspaniały sposób, jak żyć, jakim być dla innych, jak stworzyć wspaniałą, ciepłą rodzinę, jak znaleźć się w danej społeczności lokalnej, jakim być ludźmi. Wraz z rodzicami tworzycie takie środowisko, które daje młodym ludziom bezpieczeństwo, daje poczucie, że nie są sami i gdy pojawią się jakiekolwiek problemy, wy będziecie zawsze z nimi. W tym miejscu chciałbym serdecznie Pani Dyrektor pogratulować i wszystkim pracownikom, jak i również młodzieży szkoły, że po raz kolejny pierwsze liceum zdobyło brązową tarczę, a to oznacza brawa, moi drodzy.
A to oznacza, że jesteście wśród najlepszych szkół w Polsce. Także to są gratulacje, które pojawiają się co roku. Tak, ten poziom nauczania w pierwszym liceum jest znany od wielu lat. Ciężka praca państwa profesorów, praca maturzystów, praca rodziców przynosi efekty. Trzymajcie tak dalej, a te wszystkie drzwi, które dzisiaj dla was gdzieś są dalekie i wydaje się, że ciężko będzie otworzyć, będą stały otworem. Tak. To wy dzisiaj będziecie za moment decydować o tym wszystkim, co się dzieje w tym świecie ludzi dorosłych. Jeszcze raz życzę wszystkim pięknego zdania tych egzaminów. Dzisiaj oczywiście wspaniałej, radosnej i bezpiecznej zabawy. I drodzy Państwo, obiecałem maturzystom, od których jadę, czyli maturzystom z gastronomika, Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer 2, jak i również całej Rady Pedagogicznej, że przekażę Wam pozdrowienia i życzenia, tak jak powiedziałem, cudownej zabawy. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.